Dziś opiszę, jak zainstalować program GIMP. Wpisujemy w przeglądarkę nazwę GIMP, klikamy Enter i pojawia nam się strona w w w kropka gimp kropka org, na której znajdziemy naszą wersję programu. Wchodzimy w zakładkę Download i widzimy tutaj na samym, na samej górze strony najnowszą wersję do pobrania. Nas jednak interesuje wersja dwa osiem, ponieważ ta wersja jest opisana w podręczniku, więc wyszukujemy sobie starsze wersje i klikamy w wersję dwa osiem. Tu pojawiło nam się wiele opcji tego programu. Szukamy wersji, która nas interesuje. Ona jest pod nazwą GIMP myślnik dwa kropka osiem kropka szesnaście myślnik setup kropka exe. Klikamy w ten odnośnik i zaczyna się pobieranie naszego programu, który po pobraniu zainstalujemy na komputerze. Chwilkę to potrwa. Po zakończeniu pobierania klikamy sobie w polecenie Otwórz, klikamy tak i rozpoczynamy instalację programu. Wybieramy język polski. Tu jest już domyślnie wybrany. Dajemy OK. Dostosuj. Dalej. Wybieramy lokalizację dla naszego programu. Sobie tutaj zmienię na GIMP dwa osiem. Klikamy dalej.
Tu możemy zostawić wszystko tak jak jest. Dalej. Jeśli chcemy, możemy tutaj zaznaczyć nieużywane. Dalej. I wybieramy, czy chcemy mieć ikonę na pulpicie, czy ikonkę tutaj na pasku szybkiego uruchamiania. Ja wybieram ikonę na pulpicie, klikam dalej i rozpoczyna się instalacja. Lokalizację programu możecie wybrać dowolnie. Musicie tylko wiedzieć, w jakim folderze został zainstalowany, ale możecie pozostawić po prostu tą lokalizację, którą wybrano domyślnie. Już prawie koniec. Zakończono instalację programu GIMP. Klikam zakończ i teraz sprawdzimy, czy pojawił się skrót na pulpicie. Jest. Myślę, że tutaj już nie powinno być żadnego problemu z otwarciem programu. Dziękuję za uwagę.